Czy ja nie chcę oceniać zgodności z prawem czy niezgodności z prawem? To jest obowiązek marszałka Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, także wynikający z norm polskiego prawa i polskiej konstytucji. Ma ten obowiązek pan marszałek, ten obowiązek musi wypełnić.
No, ale pan mecenas Ryszard Kalisz, członek Państwowej Komisji Wyborczej, domaga się, żeby nie publikować uchwały o tej podjętej wczoraj przez Sąd Najwyższy, co ma prowadzić do właśnie niezwołania Zgromadzenia Narodowego i ma prowadzić do objęcia urzędu przez urzędu prezydenta Rzeczpospolitej przez marszałka Sejmu.
I już.
Jak pan się do tego odniesie?
No, to są zupełnie kwestie marginalne, wtórne, techniczne. Nikt się nie powinien tym przejmować. Donald Tusk dalej nie opublikował <clears throat> decyzji pana prezydenta o powołaniu mnie na prezesa Trybunału Konstytucyjnego. No i co? No to niektórzy w tym państwie rządzący zachowują się jak w tych filmach Barei. Co mi zrobisz? No co mi zrobisz? No. Jest prawo, jest obowiązek wynikający wprost z konstytucji, wynikający wprost z ustaw, a właśnie urzędnicy państwowi tego nie realizują, najwyżsi urzędnicy państwowi. Ale to nie rodzi żadnych skutków prawnych. To, czy to orzeczenie zostanie ogłoszone, czy nie zostanie ogłoszone, czy zostanie ogłoszone z jakąś gryzmołą dzieciaka, czy dopiskiem prezesa Rady Ministrów, nie ma to żadnego znaczenia dla legalności podjętych decyzji przez organy polskiego wymiaru sprawiedliwości.